Moi pacjenci często pytają mnie: Pani Ewo, to jakie badanie na pasożyty wybrać? I tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo wszystko zależy od dobrego wywiadu środowiskowego. Po pierwsze, przede wszystkim objawy. Pasożyty mogą przyczyniać się do biegunek, zaparć, bóli brzucha, a nawet świądu skóry. I łącząc to z wynikami badań pacjenta, już wiadomo, czy można wykonać badanie metodą mikroskopową kału, czy może badanie wykrywające DNA pasożyta, czyli badanie PCR. Druga sprawa to historia podróży. Jeżeli ktoś wraca z tropików i ma objawy wysokiej gorączki, to powinien natychmiastowo zgłosić się do ośrodka referencyjnego zajmującego się chorobami tropikalnymi. Bo przykładowo przy podejrzeniu malarii nie diagnozuje się jej laboratoryjnie. Ważny jest też czas trwania objawów. Niektóre pasożyty łatwiej złapać od razu, tak jak na przykład owsiki, a niektóre z uwagi na nieregularne cykle rozwojowe, jak na przykład lamblia, z uwagi na tworzenie tak zwanej molekularnej mimikry, potrafią maskować się pod przeciwciałami żywiciela i raz potrafią wyjść w próbce kału od razu, a czasami potrzebujemy wielokrotnego badania. Podsumowując, jeżeli nie wiesz, jaką metodę wybrać, skonsultuj się ze specjalistą. Dostępne opcje diagnostyczne znajdziesz na www.diagnostykajelit.pl.